Wieczorne spotkanie z Radiem Fest, a może bardziej późne popołudnie i nasz magazyn reporterów Jak minął dzień. Oto kolejny temat, tym razem jesteśmy w Bytomiu. Milowy krok do przodu, tak można powiedzieć o ostatnim walnym zgromadzeniu członków Bytomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Lokatorzy od grudnia walczą z władzami spółdzielni. Zapalnikiem stały się wysokie dopłaty za ogrzewanie, sięgające nawet 1500 złotych. W bytomskiej hali na Skarpie zebrały się setki osób, które sprawy spółdzielni wzięły w swoje ręce. Przegłosowali nieprzyjęcie żadnego z finansowych sprawozdań, potem nie udzielili absolutorium prezesowi, a na koniec odwołali Radę Nadzorczą. Podjęli też szereg ważnych uchwał, a wszystko to trwało kilkanaście godzin. Spółdzielcom towarzyszyła nasza reporterka Karolina Michalik.
Jesteśmy na Walnym. Widzimy tutaj uniesione kilkaset pomarańczowych głosów. To prawdziwa bytomska, spółdzielcza, pomarańczowa rewolucja. Niestety spółdzielnie są za duże, ta jest za duża. Ja osobiście wierzę w to, że mniejsze organizacje mogą działać sprawniej.
Dzisiaj mamy taką możliwość, aby złożyć wnioski formalne o odwołanie zarządu pojedynczo. Jeżeli tylko nie zatwierdzimy absolutorium, to oczywiście takie wnioski zostaną złożone.
Czyli dzisiaj teoretycznie jest szansa o to, aby odwołać cały zarząd i pana prezesa Bregidę, tak?
Dokładnie tak.
Czyli z dniem dzisiejszym pan prezes i zarząd mogą przestać pracować w Bytomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Mogą przestać pracować w spółdzielni mieszkaniowej jako prezesi, później Rada Nadzorcza odwoła ich ze stanowisk dyrektorskich.
Czyli jeszcze potrzebujecie przegłosować Radę Nadzorczą.
Tak.
I to też dzisiaj.
Też dzisiaj. Zwarliśmy szyki, mam nadzieję, że poprzednie głosowania pokazały to i że dokładnie tak samo będzie w następnych.
Proszę Państwa, w związku z faktem, że prezes zarządu, wiceprezes zarządu i członek zarządu nie otrzymali absolutorium, chciałbym poddać pod głosowanie walnego zgromadzenia, pierwszej części walnego zgromadzenia, głosowanie nad odwołaniem członków zarządu, którzy nie uzyskali absolutorium.
Głosowanie przeprowadzono i członków zarządu odwołano. Jaka była na to reakcja prezesa Bytomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, Ryszarda Bregidy? Niestety tego państwu nie możemy przekazać, ponieważ prezes zabronił wszystkim mediom nagrywanie jego wypowiedzi.
Alfred Pyrk, Chorzowska. Panie prezesie, my się wolnych mediów nie boimy. Panu się chyba trochę epoki pomyliły. My jesteśmy krajem wolnym, demokratycznym. Czy pan już nie dojrzał po tych 20 latach, że w naszej spółdzielni czas na zmiany, żeby normalnie odejść z godnością, zostawić następcom, żeby poprowadzili naszą spółdzielnię?
Całość zgromadzenia i tak jest tutaj nagrywana i protokołowana. Bartosz Wróblewski, radca prawny. I z tego względu nie bardzo widzę przeszkody prawne, które by przemawiały za tym, żeby zaproszone na to zgromadzenie media mogły rejestrować każdy aspekt tego zgromadzenia.
Czyli tak naprawdę prezes nie za bardzo mógł zabronić nagrywania siebie.
Nie, tym bardziej, że to nie prezes zarządu spółdzielni, jakkolwiek osoba w spółdzielni ważna, Decyduje o przebiegu zgromadzenia. O przebiegu zgromadzenia decyduje przede wszystkim przewodniczący tego zgromadzenia.
Który jak do tej pory nie wyraził sprzeciwu.
Nie odnotowałem takiego sprzeciwu.
A panu prezesowi życzę, nie wiem, umiejętności wyciągania wniosków, bo czasy się zmieniły, to już nie jest 84 rok, jest demokracja, jest determinacja i jest nadzieja na lepsze życie w Bytomiu i w naszym kraju. I my w to wierzymy po prostu.
Ale jak my jesteśmy szczęśliwi, że przynajmniej pierwszy raz mogą tak nasi spółdzielcy tak się wypowiadać, bez jakiegoś strachu, po prostu pokazują to, co czują i to jest najważniejsze.
Organizowanie się Bytomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej jest przykładem pozytywnym dla spółdzielców w całym kraju. Takie zorganizowanie powinno przyświecać. Janusz Tarasiewicz, wiceprezes Zarządu Głównego Krajowego Związku Lokatorów i Spółdzielców. Wreszcie prezesi, te sitwy w wielu przypadkach, ja nie mówię, że wszyscy, niech wezmą pod uwagę to, iż to oni są pracownikami najemnymi, a właścicielami majątku są nie zarządy, a właśnie spółdzielcy, którzy decydują. I prezes nie ma prawa dyskredytować właścicieli majątku, czyli spółdzielców.
Po walnym zgromadzeniu spółdzielców prezes Bytomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Ryszard Bregida udał się na urlop. Jak mówią spółdzielcy, udało im się osiągnąć ogromny sukces, jednak jest to dopiero początek zmian i do uzyskania konkretów została długa droga.